Siemanko, ja jestem kanionusman, a ze mną jest...
Mantek, cześć.
No. Z tym jeszcze nie było odcinków. I to jest gra, jak to się nazywa, Margonem. R M O R P G, coś takiego, nie wiem dokładnie. Jakże się Mantek mówi.
M M O R P G.
No. Margonem. I dzisiaj, dzisiaj, to nie wiem, może znacie tą grę, ale to są takie moje ten, inne te światy. I dzisiaj stworzymy sobie nową postać. Moje postacie, tutaj nową postać. I tak, nick kanionusman. Mężczyzna, y, ty sobie kogo bierzesz?
Ja dwojka chyba.
Dobra, ja biorę łowcę. I gdzie? Na zorzy?
Ta.
Spoko. I światy płatne? Nie, to dobra, nie. Utwórz postać. Już o kurde. Nie mogę mieć dużych liter.
A mi, <laughs> a mi zajęli nick, żal.
Lol. Utwórz postać. Postać utworzono. Dobra, już mam stworzoną postać. Wchodzę do gry. Jestem w domku elf, elf, to tam elfie. Spoko, dobra, idziemy. Czekaj, dobrze się wszystko nagrywa. Chyba dobrze, dobra. Idziemy, idziemy, gdzie idziemy? Na początku. To ty?
Wysłałem ci zaproszenie, ta.
Spoko. I jest, jesteś w majtkach.
Słuchaj, tam na... Uuu, tam na start masz taką jakby skrzynkę z ekwipunkiem i tam dostajesz na początku itemy.
<laughs>
W tym domku, w tym domku.
Gdzie? Ta. Kiedy oni takie... A no? Kiedy oni coś takiego dodali?
Niedawno jakoś, dla nowych graczy.
To spoko. I strzałki. Dobra, nie no, spoko. Czyli od razu mogę iść na coś większego niż na króliczki.
No.
Pójdę na kury. <laughs>
Badumc.
Zniszczyłem cię. Ale nie, gdzie tu są świerszcze? A pszczołę bym pokonał? Znaczy szerszenia?
Nie wiem, chyba tak.
Dobra, czekaj, co to jest? Świerszcz, jest świerszcz.
U. Zabiłem go. Już mam drugi poziom i pół. Zamknij. Naprawdę dawno tu już nie grałem. Trzeci level. Teraz próbuję szerszenia ubić. Też go zabiłem, ale nie mam całego życia. I zjechał mi, to nieźle. Dobra, idę questy porobić. Selain. Dziwne imię. Rozpocząłem to quest, jakie mam questy? Leśna wiewiórka trzy. To jest leśna wiewiórka? Coś mi myszka szwankuje. To jest leśna wiewiórka. Jej. Mam żołądź.
A ja nie mam żołędzi.
A ja mam żołądź. Gdzie tu są jeszcze wiewiórki? Chcę wiewiórki. Chcę wiewiórki. Nie ma wiewiórek, tylko jedna wiewiórka tu jest. Lol. Kiedyś było ich więcej. I w ogóle Margonem to jest moja gra z dzieciństwa. Ogarniasz? Margonem poznałem chyba sześć czy siedem lat temu. Gdzie tu są wiewiórki? Dobra. Jestem. Jej. Peridot. Co mam zrobić? Zbierz pięć borówek i zanieś je. Parę.
Nie wiem, ja tam questów na razie nie robię, ja expię. Nie opłaca się na tym levelu robić questów.
W sumie też. Gdzie tu się uzdrawiało? Tego na dole, nie?
Chyba tak, nie pamiętam.
Co? Idę na szerszenie. Dam, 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 dam. Będzie późno. To zwierzęta. Szerszeń. Te szerszenie to jak osy wyglądają, ale dobra.
No tak trochę.
Arcy. Bo strzały mi się już kończą.
czternaście strzał idzie na szerszenie.
Sporo.
No. Żuk, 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 żuk. Młody żuk. To to pancer. Pancerzyk żuka. Dużo rzeczy nowych. Idę się uleczyć i pójdę sobie, kupię coś lepszego. I pójdę na lisy.
Właśnie zrób tego questa z y, czapką.
O, no, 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 to, to. Ale czekaj, na który ona jest level? Na szósty.
Czapka jest na szósty.
Ja mam czwarty dopiero.
Ja mam piąty ciota.
Ja sobie to sprzedam te pierdoły. Wow, dużo rzeczy mam. Dobra, strzały, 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 łuk. Drugi, trzeci, czwarty. Kupię sobie już to. To też. Na piąty sobie kupię od razu. Dobra, nie. Na ten czwarty sobie nie będę kupował. Na piąty sobie od razu kupię. Tylko pół levela. I strzały. Piąty i czwarty. To, to. Aha, dobra, cztery strzały. Na czwarty, piąty akcept. Sobie kupię też nową klatę. Już na piąty level. I no, to jest. I sobie, co jeszcze sobie kupić? Rękawice, głowę czy buty?
Buty, co będziesz na boso latał?
Co nie? Akceptuj, dobra. Dobra, lepsze strzały mam już. Mogę iść na szerszenie, chyba. Nie wiem, lisa ubije? Chyba nie. Mam lepsze strzały, ale nie wiem, czy go ubiję. Zobaczy się.
Nie wiem, możesz spróbować.
W sumie długo się nie będę regenerował. Zabiłem go. Ale mało życia mam. Ile mi brakuje expa? czterdzieści trzy. Dobra, nie opłaca mi się tego rakulika bić.
Nie wiem, ja tam na żabach siedzę, bo no. Te oczy żaby, one są sporo warte.
W ogóle to ja mam siedemnaście smoczych łez.
Brawo, ja mam siedem.
Ja mam siedemnaście.
W tym odcinku chcę tak minimalnie dziesiąty level nabić.
Nie wiem, ja tam już mam szósty.
Ja mam piąty. Właśnie wbiłem. Idę na lisy. Właściwie to sobie tak wymienię już rzeczy. Mam nowe. I dobra. Idę wbić szósty level, wrócę się po questa. I zrobię sobie questa z czapką. Pająki tu też są.
Na pająkach też można ładnie zarobić.
No. Ale nie tutaj. Tu się na lisach zarabia.
No.
Już mam cztery te ogony. Będę chodził myszką, bo tak to lepiej. Szósty level. Może jeszcze zabiję tylko te dwa lisy. Dobra, ten, tego lisa zabiję i mogę iść z powrotem.
Jak skończymy nagrywać, to ja sobie jeszcze na Pandorę wbiję. Tam może level coś po expie. Dobiję level.
No. Pająk się zrespił. Musiał mi się na drodze zrespić. Dobra, to kogo się brało teraz tego questa? To tam chyba gdzie się leczy się gra, brało, nie?
No, chyba tak, nie pamiętam.
Tak, chyba tak. Mm.
Tak, cztery lisy trzeba zabić tylko. Dobra, ale teraz sobie sprzedam te pierdoły. Tu, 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 tu. Cztery lisie ogony sobie zostawię. Bo nie zawsze wypadną i później trzeba ich więcej zabijać. Ale pamiętam, że ten quest z borówkami jest przesrany, bo tutaj w tej wiosce nie ma borówek.
Zmienili to w prawym dolnym rogu, teraz jest krzak z borówkami.
Mhm. Tak właśnie, na M możecie sobie włączyć mapkę. Mhm. Jak będę miał dziesiąty level, to ja stąd spadam. Z tej wioski. Wszystkie. Wszystkie. Dobra, siódmy level sobie wbiję i idę. Już pewnie masz... No, no, tak myślałem, masz już siódmy.
Ósmy już.
Co? Dobra, idę tego questa oddać, będę miał czapeczkę. Jakiś tam hajs, sprzedam sobie te lisie ogony. Mhm. Co tak szybko nabijasz ten level?
Bo dobry exp mam. Mam tutaj tą jaskinię z tymi pająkami.
Dobra, idę sprzedać sobie te lisie ogony. Dobra. I nowe rzeczy trzeba znowu kupić. Czekaj na siódmy. Dobra, nie, ja pójdę siódmy level dobić.
Czekaj, to ja już mam tego, u tego typa, tego questa, gdzie trzeba każde zwierzątko zabić, nie?
Nie wiem, ja nie robiłem nigdy questów z y, wioski łowców, także nie wiem.
Łowców? Aha. Tam pamiętam, że tam typ był, gdzie trzeba każde zwierzątko po jednym zabić. Mówię, gdzie tu mówisz, że w prawym dolnym rogu są te, te borówki?
Ta, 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 ta.
Ja pamiętam, że ich kiedyś nie było właśnie tutaj.
No nie było kiedyś.
Może jakieś tam błędy właśnie były. No, mam już u tego typa questa. Dobrze. Pierwsza wiewiórka.
Zaraz dziewiąty.
Ta.
No.
Stopuj trochę.
Nie.
Ja, ja jeszcze siódmego nie mam. To teraz.
A bo ty słaby jesteś.
Nie, bo ja questy robię. Bo rzeczy dostaję. Mięso. Fajnie teraz mięso wygląda z królika.
Bardzo.
Świerszcza muszę zabić. Gdzie tu były teraz te świerszcze? Kiedyś tu, kiedyś ich tutaj dużo było. Pamiętam. Teraz tak nigdzie tego nie ma. Nie, tego nie ma. No serio, tu świerszczy nigdzie nie ma. O, jelenie. Jest świerszcz. O, ale strzały mi się kończą. Takie, poszukam tych borówek. O, krzak borówek. Z takich trzeba pięć po trzy, tak?
Tak.
I jeszcze jedne. To już mogę iść odnieść. Przy okazji sobie pójdę jeszcze strzały kupię.
Bo tam pamiętam, że kiedyś jeszcze były jagody. To trzeba było po całej mapie latać, żeby je znaleźć.
No.
I... Strzały na szósty level. Dobra, kupię sobie jeden na pierwszy. Jeden na siódmy. Dobra, nie, dwa na siódmy. Trzy, cztery, dobra. Pięć na siódmy i git. Sobie też kupię już nowy, nową klatę na siódmy. No nie, dobra, nie stać mi. Dobra. No to no nie, jeszcze nie. Level sobie dobiję na tych strzałach. I mogę iść dalej.
Ja tam idę posprzedawać te sierści pająka i eku kupię.
Mhm. A ty bez eku cały czas łaziłeś?
Nie, normalnie z eku, ale... No, lepsze, nie?
Z tym co zostałeś chyba łaziłeś. Czy jak?
Nie, kupiłem sobie lepsze przedtem, a teraz kupię jeszcze lepsze. No i mam prawie siedem ka.
Teraz poszerszenia. Idę, później polisa i chyba już wszyscy. Wszystko. Bo żuka chyba nie trzeba było. Lisa. No. Czekaj, ja się napiję. Dobra.
Ja sobie tutaj dobiję dziesiąty i lecę do Ithan.
Chce ci się taki kawał leść?
A mam inny wybór. Tam stamtąd przecież te główne questy, tak od dziesiątego levela.
No tak. W sumie i tam jest jeszcze to zniszczone opactwo, jeśli dobrze pamiętam, tam są te wilki.
No.
Tam jest, prawie nigdy nic nie ma.
W nocy się tylko tam opłaca grać. I w ogóle ile ja już nagrywam? Lol, dwadzieścia parę minut.
Serio?
No.
Ale ten czas szybko leci.
No. Jeszcze sobie jeden jakiś nagramy, to ja będę miał na dłużej, żeby ten...
Okej.
Dzisiaj jak mi się uda, to to zmontuję i jutro wrzucę. I jutro bym następny zmontował i w... albo jutro wrzucił, albo w pojutrze.
Dobra.
Ale jak y, mam to robić tak na przykład y, robię z niektórymi filmami, że, z filmami, że tylko te najciekawsze momenty, czy całość?
Nie no, całość. Jak z Margo to całość.
Spoko. U, klata, klata, klata. Na piąty level. A, dobra, czekaj.
Dobra, ja już mam dziesiąty i idę do Ithan.
Ja, ja mam siódmy. Nowe strzały. Dobra, idę na zakupy. Albo nie, pierw pójdę jeszcze na lisy trochę pozarabiać. Na, lisy, na lisach sobie dziesiąty dobiję. Albo nie, pierw pójdę na zakupy. Spróbuję u, ele, jelenia, ule, jelenia zabić.